Wracamy jeszcze dzisiaj do A dwa, jako że miała problemy z odpalaniem. Mogło być to powiązane z naszym rozrządem i tak dalej. Ciśnienia, tak jak widzieliście, były w porządku. Nie było się do czego przyczepić. Wszystko ładnie, równo i dość wysoko. Ale czym się dzisiaj zajmiemy, to się zajmiemy przede wszystkim czujnikami temperatury. Zobaczymy, jak one wyglądają. Auto jest zimne, więc wszystkie czujniki, odczyty na nich powinny być zbliżone do czujnika temperatury otoczenia. Także zobaczymy, jak to wygląda w V C D S-ie i zobaczymy, czy auto zapali i jak to będzie wyglądać. No to zapraszam do V C D S-a. Jesteśmy już w aucie. Tak jak widzicie, wszystko tutaj jest w porządku na, na desce. Zobaczmy, jaka jest temperatura na zewnątrz. Mamy plus osiemnaście stopni. Teraz zobaczmy, co tu się dzieje w V C D S-ie. Jakieś błędy. To wczoraj odłączałem tą, yy, ten czujnik, sprawdzałem. Dzisiaj Wam tylko pokażę mniej więcej, jak to się odbywa, żebyście wiedzieli, jak diagnozować. Ogólnie błędu czujnika nie ma. Wchodzimy sobie tutaj w bloki wartości mierzonych i zobaczmy. Mamy czujnik temperatury, który pokazuje minus czternaście stopni. Co on robi? On przede wszystkim dozuje nam dawkę paliwa względem powietrza. Jeżeli czujnik widzi, że jest minus czternaście, a w rzeczywistości jest plus osiemnaście, no to już wiemy, że dawka paliwa będzie za bogata i auto będzie ciężko zapalać. Sprawdźmy, czy, czy tak będzie w naszym przypadku. <clears throat> Zapalił w miarę dobrze, ale zobaczcie, cały czas odczyty są na minus czternaście, więc tak zwane ssanie jest, jest bardzo wysoko. I od razu można poczuć woń paliwa. Zobaczcie, nawet jest minus siedemnaście, minus szesnaście. No nie ma takiej temperatury yy, nasza ciecz chłodząca.
Zapala dość dobrze, czy tak, czy tak, ale no po prostu jest to nieprawidłowy odczyt. Wczoraj y, zdejmowałem ten czujnik. Może nie sam czujnik, ale wtyczkę z niego zdejmowałem. O, patrzcie. Już jest dwadzieścia sześć. To już jest bardziej prawidłowy odczyt niż ten wcześniejszy. Wczoraj zdjąłem z niego wtyczkę, yy, przesmarowałem go trochę W D czterdzieści, jeżeli chodzi o styki. Zobaczcie, że od razu obroty są niżej, jak jest odczyt dwudziestu siedmiu stopni. Zobaczcie, przed chwilą było, o, znowu jest minus trzynaście. Tak więc, no widać, że, o, plus trzydzieści jeden. Widać, że anomalie na, na tym czujniku są duże. No i trzeba, trzeba przeprowadzić yy, wymianę tego czujnika, bo ani obroty nie będą dobre, ani zapalanie nie będzie dobre. Najgorszy będzie moment, gdzie silnik yy, nagrzeje się do temperatury roboczej, yy, po czym yy, ostygnie delikatnie i no i tutaj nam się pokażą odczyty właśnie na minusie, a temperatura będzie tutaj wysoko, powyżej osiemdziesięciu i to będzie wtedy zabójcze dla odpalenia silnika, bo silnik wtedy nie będzie chciał odpalić. Yy, tutaj jeszcze mamy Basic Settings Requirements. Yy, z tego co pamiętam, to tutaj powinny być same jedynki, ale to jeszcze sprawdzę, żeby to o, o, omówić. Zobaczcie, było przed chwilą trzydzieści, już jest trzydzieści osiem. Te dane nie powinny się tutaj y, zmniejszać w taki sposób. Zobaczcie, minus dwadzieścia sześć. Także no są, są duże anomalie, jeżeli chodzi o odczyty z czujnika. Czujnik zostanie wymieniony. Zapalmy go jeszcze raz, zobaczmy, co tu się wydarzy. Mamy minus, minus sześć. No i zobaczcie, już nie chce nam zapalać, bo ta dawka paliwa już jest nie, nieadekwatna do tego, co mamy w odczytach. Patrzcie, już jest pięćdziesiąt jeden. Także bardzo łatwa diagnoza. Oczywiście przy użyciu V C D S a jest to dziecinne, dziecinnie proste znaleźć odpowiednią grupę i zdiagnozować. Teraz wam pokażę, gdzie jest czujnik.
Czujnik, który odpowiada za te y, odczyty, mieści się tutaj z boku głowicy. Zobaczcie, tam jest wtyczka, cztery piny. To jest czujnik podwójny. Jeden, yy, yy, jakby to powiedzieć teraz. Jedna część odpowiada za wskazania temperatury na yy, zegarach, a druga właśnie daje nam yy, odpowiednie wartości do czujnika, yy, przepraszam, do sterownika silnika. Tak więc postaram się go wymienić. Oczywiście jak będę miał nowy. No a na dzisiaj ten materiał Wam powinien starczyć, żeby przede wszystkim zdiagnozować swój czujnik, czy jest dobry, czy ma odpowiednie wskazania. Nawet jak auto Wam dobrze odpala, warto to sprawdzić, warto się tym zainteresować, bo, bo to różnie może być. Jednego dnia po prostu możecie mieć problemy z odpalaniem. I warto zacząć od tego czujnika. Także pozdrawiam, dziękuję za oglądanie i <clears throat> do następnego materiału.